Kurwa zawsze będzie kurwą, bo kurwa zawsze będzie kurwą.
Jest action. Ło ty kurwo. Dobra. Ładnie się podziało. Spierdalamy teraz. Z tego wszystkiego nawet nie zobaczyłem, ile zgarnąłem. A szczelmy se Ej, zatrzymało mi się auto na środku drogi. Szybkie zawijanie hajsiku z konwoju. Jadę sobie akurat teraz kupić sklep. Każdą postacią sobie kupię jeden sklep. Franklinem sobie kupię tego Smoke the Weather. Czy jak to się tam nazywa. Trevorem sobie kupię kino, nie kino, tylko bar. No i Michaelem sobie jeszcze kupię jakąś knajpkę. Kurwa, ledwo gadam, trochę chory jestem. Trochę bardzo, zapalenie płuc mam. A to co myślę, ponapierdalam sobie troszeczkę w GTA. O, udało się ich zgubić. Fajny motorek. Całkiem kulturalny. Weźmy go sobie. I ciśniemy na miejsce. 204 tysiące. Smoke the weather. 10 koła na tydzień prawie. Spoko. Pies mi zaraz chyba będzie szczekał. No i dobra, mamy to. Teraz przeskakujemy na Trevora. Co se Trevorem kupimy? Hangar lotniska. Garaż na Grove Street. O, może sobie złomowisko kupimy Trevorem.
Tell me you're back in Los Santos, Mr. Phillips. What excellent news.
Oh, don't mind me, Marty. I'm just here to kill some of your people.
Zapomniałem. Hen House. O kurwa. Potężny zysk.
A co to?
Who are you persecuting today? Hey,
I thought they deported you.
why do you care?
Well, I don't, except that they paid me some money.
That must feel good. What a proud patriot you are.
So, when are they kicking you out?
They can't kick me out, stupid man.
Why not?
My family has been here 200 years. I'm more American than you. Not that's anything to boast about.
I'm sorry.
Well, at least you got paid.
You know, don't get all serious, okay? Anybody can make a mistake.
Perhaps now you want to kill me.
Yeah, maybe, old man. Maybe not.
You and your Civil Border Patrol friends, you're all the same. Ignorant fools trying to protect something that's not even there.
They're not my friends.
I spend enough time with them.
Yeah, I spend a lot of time with fucking people I don't like, all right? It's one of my favorite hobbies.
Civil Border Patrol, man.
Fuck you! You want to fucking die?
You don't scare me. You owe my family a great debt.
What?
Our land is no longer safe.
It's not my fault.
You're so concerned. Clean it up for me. Your choice. And no, I will not give you 1 cent. Last I heard, your Civil Border Patrol friends were bullying some people east of here at the Zancudo farm. Go left on Ocean High.
Removed from the gene pool.
Co my tu mamy?
Stay out of this, you dumb Canadian! Oh, you just made this real easy for me. I knew this day would come. Civil Border Patrol disbanded.
Myślałem, że go tak fajnie mi się uda tutaj headshotem zdjąć przez traktor, ale no niestety się nie udało. Co się odwlecze, to nie uciecze. No, dokładnie. Poboczna misjeczka jakaś tam wykonana. Zajebałem se traktor. Ty, jak ktoś tutaj ma jakiś problem do mnie.
Wasn't that fucking jolly?
Jeszcze ktoś? Jakiś kutas z traktora.
Jakiś kutasiarz z traktora miał do mnie problem. Robimy szybką wymianę. Dawaj, dawaj, dawaj. No pol to, kurwa. Mnie tu nie było i nie ma. Gdzie wy mnie widzicie, policjanty? Ja sobie tu śmigam. O skurwysyn. Zauważy mnie. A nie. He. Że tylko nie spadł z tego kłada. To może mi się zdoła kurwa mać. Może mi się uda uciec. Jak on mnie... Kto mnie zobaczył? Powodzenia, że ktoś mnie zobaczył. No ale dobra, ciśniemy na kolejną misjeczkę. I zobaczymy, co się będzie działo dalej. O nie! Kurwa. Wyjadę? O fuck. Tu jest jeszcze gorzej. Wstawaj, kurwa, Trevor. No, wyskakuj, kurwa, tam masz kłada. Dobra, rozumiem, ale tu mam kłada. O, dzięki. Rzeźnicy se wyszli na przerwę?
That's why I don't touch that toilet clean.
Hey, what's up, man? How you doing?
Yeah, Oscar, what's up?
No, I'm keeping it tranquilo, bro. You know. I mean, demand is crazy down south, man. Crazy.
Yeah, well, you know, the feds, they're not supplying the arms to the Mexican criminals, so someone's got to step in.
Oh, yeah, they need guns, bro. So many guns. Luckily for us, they're easily acquired up here.
Yeah, well, that's our freedom's gift to the world, right?
You American? Man, I didn't even know. Anyway, shit, it's gonna be profitable for the both of us. But completion is tough, bro. To control the market down there, we gotta control supply up here. We got a couple local contracts to help us out stateside. So this plane is loaded with their shipments. You make a couple drops, you come back here.
You know, they say that the American industry is suffering, but you and I, <laughs> we got a good export story.
Ah, okay. Ah, I'll be on the radio, man. That's great.
Uuu.
Ciekawa sprawa. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego tutaj jest. To badajmy sobie transport lądowy.
So, I'm sitting in a go-kart with nowhere to go.
That's an all-terrain vehicle fitted with GPS tracking system, CB radio.
That'd be the radio we're talking on then.
We use these to pick up the shipments. There's a plane making a drop soon near a mobile home off East Joshua Road. Make it fast.
Gdzie to jest? Tutaj.
Those rednecks have been sniffing around.
Da się zrobić.
I think you'll find rural American is the politically correct term.
And I think the cops got eyes on us, so try to avoid the main roads.
Is there anyone who doesn't know about this?
Hehe. Wow. Uda się? O kurwa. Ryzykownie, ale się udało. Za to musiałem przypierdolić w każdą rzecz, jaka tutaj była po drodze.
You'll be blessed to know I have the package.
Sorry. Strasznie mnie kaszle coś. A to chyba mówiłem, że jestem chory. Wróć na lądowisko. No to szybki śmigacz. I ciśniemy. Teraz też mamy czas?
Good job, before they even knew you were there.
Coś za łatwo poszło. Gdzie jest ktoś? Mówię ci, że to za łatwo poszło. Poważnie? Nikogo, nigdzie, nic? Wow. No dobra. 5 koła wpadło. Elegancko. No to dobra, możemy sobie tutaj wykonywać misjeczki Trevorem. Całkiem spoko. Jest jeszcze misja lądowa, bo tutaj już widzę, że nie ma. No ale dobra, teraz idziemy Michaelem coś podziałać. Gdzie ja żem się kurwa wdrapał? I jeszcze kurwa spadłem.
Ja pierdolę. Wylądowałem na samej górze wieży Maze Banku. Wyskoczyłem z samolotu, który spadł na ziemię. Rozdupczył tam coś i mam oto jedną gwiazdkę. No ale jesteśmy na wieży banku Maze Tower, czy jak to się tam nazywa. Mamy... Można go zestrzelić podobno. O kurwa. Faktycznie można było. Mam jedną gwiazdkę, muszę poczekać, aż ona zniknie. No i co, żebym tylko kurwa stąd nie spadł.
We have a vehicle explosion in West Pillbox Hill.
Obserwacja miasta z lotu ptaka. A już mam dwie gwiazdki. Kurwa, super, zaraz pewnie będę miał trzy. O, zero. A misja, którą tutaj miałem, nagle kurwa wyparowała? Bo się co? Bo się tutaj dostałem, czy co? O chuj chodzi. Kurwa, była tutaj misja. Super. Trevor jebany.
We've got a 996 in West Pillbox Hill.
Copy this. 6, right.
Suspect last seen in West Pillbox Hill.
Oh, man, this is so